Jest młody chłopak, którego brat jest jakimś takim solidnym wieraszką na Mazowszu i tłucze Niemców i on też chciałby bardzo, ale jest za młody. No i w momencie, kiedy już ma te tam 17-18 lat, wiesz, i mógłby chwycić za broń, wojna się kończy, wydaje się, że jakby wszystko się skończy szczęśliwie i nie będzie musiał. No ale w międzyczasie ginie jego brat z ręki sowieckich żołnierzy. Skrzykuje brygadę i mści się za brata. No a skoro już miał krew sowiecką na rękach, to wiadomo było, że wydał na siebie wyrok śmierci, już nie miał jakby odwrotu.
To jest major Ostoja ze sztabu NZW.
A to ci, co marnują sobie życie. Komuniści nie wybaczają zabijania Sowietów, wiecie o tym.
Wiemy. Dlatego lepszych ludzi nie znajdziecie.
A skąd wiecie, że szukamy? Może wolimy, żebyście pokończyli szkoły? Zostali lekarzami, inżynierami?
No to już mamy chyba raczej z głowy. Gram postać Mazura, czyli Bronisława Gniazdowskiego, jednego z żołnierzy w oddziale Mieczysława Dziemieszkiewicza, Roja, jego najbliższego przyjaciela, który roztacza opiekę nad nim, można powiedzieć. Pilnuje go.
Próbujmy.
Pokażcie koziołka.
Pokażmy koziołka.
Jakby koziołek był.
Ja gram postać Tadeusza Skoczylasa. Kota. Kot jest młodym chłopakiem, który razem ze swoim przyjacielem Wilkiem dostaje się do oddziału Roja zupełnie spontanicznie, jak na pewno większość z nich. Dla niego to nie jest takie łatwe zabijać i być wystawionym na śmierć, więc kombinuje jak może.
Gram pilota, taką mam ksywę. Dostaję się do oddziału Roja już po jego stworzeniu. Jestem jednym z młodszych członków tej ekipy. W całym filmie możemy zaobserwować metamorfozę jego z człowieka, który nic nie ma wspólnego z jakimiś militarnymi działaniami, po naprawdę, myślę, fachowca w swojej dziedzinie pod koniec filmu.
Dopóki stara wiara rozgrzewa naszą krew.
Gram tutaj Dęba, to jest jego pseudonim na początku, ale kiedy przejmuje dowództwo okręgu i zostaje komendantem całego okręgu, to przyjmuje pseudonim Babinicz. To jest człowiek, który ma z dawien dawna sznyt żołnierski, ponieważ jego protoplaści od dziada, pradziada byli zawsze w wojsku i zawsze walczyli o wolność Polski.
Moja postać nazywa się Burza. Bardzo podoba mi się ta postać. Jest to wycofany człowiek ze świadomością tego, że umrze. Że nie ma wyboru, że musi ponieść konsekwencje i jego jedynym celem w tym filmie bycia w grupie z tymi młodymi ludźmi, bo on jest starszy od nich, jest próba ochrony ich. Ale wie generalnie, że to się też nie uda. Rozkazem dowódcy okręgu powołany zostaje do życia patrol pogotowia akcji specjalnej. Jego dowódcą mianuje plutonowego Roja.
Zwycięży polski lud, dopóki stara wiara.